Hej, cześć, siemanko, witam bardzo serdecznie, jestem pawelylol i... No i co, lecimy sobie z drugim odcineczkiem. Pierwszy odcinek mi totalnie nie wypał, nie? Bo tak się wczułem w granie normalnie, że no nie zobaczyłem, ile gram, a grałem przez dwie, dwie godziny. Dwie, dwie, dwie godziny, nie? I podzieliłem to na części, bo tak po prostu łatwiej e, zmontować i wrzucić jakkolwiek. Tak, także zaczynając, wracamy sobie do questików. Co my tutaj mamy? Getting started. I tak, teraz mamy, tu jest motyw tworzenia światów, co mi się mega nie podoba, ale dobra. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie nic mega strasznego. Ok, na sam początek chciałem zobaczyć, czy jest tutaj jakieś y, sitko, czy coś. Music Minecraft. Nie wiem, albo Crusher. Niby coś jest, żeby zautomatyzować te tworzenie kobla, no bo... No hello, nie? A generator może jakiś? Stone, Stone Cobble generator. Ty, wodę mamy, ale lawy nie mamy. Lava egg albo w... O mój Boże, co? Item casting. No, coś czuję, że lawę będziemy mogli tylko pozyskać z lava egga. Takie małe przypuszczenia mam. Dobra, z tobą nic nie zrobię, więc się po prostu odłożę na miejsce. Mam nasionka, dobra. Wow. Gra mi zaczęła sama chodzić. Was bym poprosił o kurczaczka. The Parrots and Bats. Papugi nietoperze, dobra, dobra. Przesuniesz się? O, dzięki. Chciałem młodego dokarmić trochę. Dobra, także zaczynając. Tego generatora zrobiliśmy, który służy do teleportacji, więc jest git. Bring me to the life. Within the dark, empty spaces, it sounds like creatures have begun to crawl up from the depths of the stone. With some luck, you might be able to find a deceased villager stirring up. Create an empty dark room to allow for a zombie villager to spawn and use the healing springs to bring them back to life. Note: make sure not to build the room too close to the healing spring, as mobs won't spawn there. Look for the biome name under your minimap for using F three to check. Garden of Stone I am now. Czyli tak w skrócie. Musimy uleczyć zombie villagera. A żeby to zrobić, idziemy sobie do Homa. Eee, nie do Homa. <laughs> Na spawna.
Dzień dobry, panie Eko. You have In the shadows you might find the remains of previous nitwit helper. This damage and lead should assist you to convert them within a healing spring into a useful, useful companion. You will be required to convert this helper into a token which can be brought to the system to recognize your progress. This can be done by making an echo encoder with the world engine. Convert a zombie villager in a healing spring and turn them into a worker token using the echo encoder. No tak, tak, tak. To se wezmę. A, no i to se miałem ostatnio wziąć. Home. No, jesteśmy w domku. Jak tam bateria? Bateria się trzyma bardzo dobrze. Dobra, random basic resources. Aha, czyli... O, a, w wielosztukach się dostałem. Okej, bardzo mi się to podoba. Dobra, pol się. O, wow. Totalnie nie pamiętam, co ja tutaj robiłem, bo jeszcze z <laughs> całkowicie poprzedniego odcinka nie... Okej, makarony. Nie zmontowałem. Music Disc. Firel. Aria, Aria Biblio. Sztuka nowiu. Fajnie, podoba mi się to. Wow, szukałem broni i znalazłem ametystowy rapier. Jak to się szkli ogólnie, nieźle. E, ale no, weapon parts się robi z do widzenia. A nie, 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 czekaj, bo nie ten guzik kliknąłem. Z tego, o. Aha, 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 aha. Dobra. No cóż, lawy na razie nie mam. Chyba że jest jakiś e, kantin. Nie. Jak się nazywało to do lawy? Nie wiem, lava maker może? Entrop manipulator. Co? Come on, man. Nieźle. Project E tutaj jest? Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Fajnie. Hmm. Tylko tak teraz patrzę i tutaj w sumie nie ma stołu alchemicznego, co mi się jakoś zbytnio nie podoba. Chyba że teraz alchemical bag to jest... Nie, to jest zwykły plecak. A, no dobra, zobaczymy w przyszłości, jak to będzie działać. E, teraz przygotowywuję miejsce pod, e, jakby to powiedzieć, pod evencik. Gate Pearl. Jak to nie ma wystarczająco miejsca, co ty gałganisz mi tutaj za przekręty? No dalej? Może to w górę muszę wykopać.
No, to uderz go, to uderz go. No. Ale nienawidzę tych zombiaków. Jezus Maria. Y, miecz, muszę miecz zrobić. A nie jakiś śmieszny toporek, co ja sobie myślałem w ogóle. Tak, toporek będzie świetny. Tak jest. Uda ci się w ogóle tutaj, nie wiem, coś zrobić. No, od razu lepiej. <laughs> No siema. Ha, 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 ha. To są jaja. To są jaja. Jak berety. Daj mi to, daj mi to, daj mi to, no daj mi to. Mhm, tak, pewnie. No co to za flipy robią? Ej, man, what, what's going on? No ho, ho, ho. O, kluczykiem zabiłem. Mam flya, frajerze, wy nie. O, już nie mam. Ta fala trzecia. Na pewno. Tyle mam ci do powiedzenia, nie? Generalnie mówiąc. Jeszcze ja mam sobie tą zbrojkę niby zrobić, jak ja nie mam w ogóle itemów.
Czemu oni mają większy zasięg ode mnie? Come on! Czemu to jest takie ciężkie? O co chodzi? Ej, ja rozumiem, że ja nie wiem. No, że ja, ja jakiś dobry nie jestem, no ale bez przesady, nie? B. Jeszcze mi tradera zabiją, to ja nie wiem. <laughs> Ty, ja gram na easy, nie żeby coś. Zabieram to co moje i znikam z powierzchni ziemi niczym Irwan. Nie wiem kto to Irwan, nieważne. O, o, o. Cheaty, oni mają cheaty. <laughs> Oni nie umieją uczciwie grać, co to ma być w ogóle, ty, Manson. Jak ja cały odcinek będę normalnie robił tego. Portal. Żelazo dropnął, jak miło, nie wiem, stary, dzięki. No aha, aha. Co żeś dropnął tym razem? Po co ja to w ogóle otwierałem, nie wiem. Przecież tu nic nie ma. Kurde, nie. Nie wierzę. To jest zbyt O P dla mnie. Trochę zombiaków i pająków i to tyle. Tyle po mnie. No bra, bra, bra. Tak, Necrotic Farmer, jasne, stary, nie ma problemu. Aha. Tak, mhm. Na pewno teraz będę z miecza, znaczy z ten... Z siekierki walczył, tak, tak.
Brrr. Dosłownie. Też jestem naprawdę zawiedziony waszą postawą, zombiaki śmierdzące. No jeszcze ledwo się zrespawniłem, a już mnie atakują. No. Siekiera dziewięć damage'a, nie mogę pająka zabić. Ile on ma H P? Co to są za pająki? Kto wybierał normalnie poziom trudności w tej grze? Co, jeden na jeden już nie tak łatwo, co? Frajerze. No i tyle z ciebie było. Super. Przeszedłem to. Przeszedłem to badziewie. E, siema wszyscy. Tak, teraz mam zoo. Fajnie. Mam dość. Okej. Mam pióro. Mhm, dokładnie. Nie, tego nie będę używał na razie. Nie mam zamiaru. Mordo, co ty robisz? Nie będę się zabijał. Mysterious Cube, Fluix Pearl, aha, Mesh, aha. Aha, aha. Aha, teleporter, Ender Pearl, łe, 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 to jest mega. E, tak poza tym to tu nic nie ma. Więc naprawdę świetnie.
Dobra, jest jakieś zwierzę, którego jeszcze nie wpisałem? Nie, to wszystkie, jak miło. Co tam kurczak robił u zwierząt? Nie wiem, dobra. E, no, chillowa muzyczka, nie słychać tych kurczaków śmiesznych. Ja się cieszę niezmiernie. Wracając, co ja miałem zrobić? With the dark empty spaces, it sounds like creatures have begun to grow up. Mhm, tak, tak. Muszę villagera przemienić. Aha, aha. O, rotten flesh na skórę. Fajnie. Tylko że... Nie, generalnie dobra. O. Zapełniło się. Ale jaja. Co do diabła? Nie tym, nie tym, tym. The dust has settled with seven suspicious blocks that may contain valuable loot. No teraz to, żem się domyślił po zniszczeniu dwóch chyba. To ten chyba coś ciekawego miał w sobie. No nie, to tylko ten. Coś zwykłego. Co to? Copper, no. Nikiel i lead. Tak jak mówiłem. A tutaj mamy buraki? A nie. Nie, ze zwykłego gravelu więcej itemów leci. Ty i tak nie masz nic do gadania ogólnie. Nie wiem, czy wiesz. Słyszałem kroki, what the fuck. Nie, dobra. Nie, nie, nie chce mi się, dokończę to jutro.